Pytanie na śniadanie.
Już wkrótce nasze pociechy ponownie zasiądą w szkolnych ławkach. Warto już teraz zadbać, by powrót do szkoły był dobrze przygotowany. Producenci co roku wypuszczają nowe produkty, aby podczas nauki było przyjemnie i modnie.
Rodzice zwracają uwagę na przedmioty praktyczne i dobrej jakości. Czasami muszą walczyć z dziećmi, ponieważ dzieci chciałyby przedmioty kolorowe i ładne, ale staramy się to wszystko wypośrodkować.
Tornistry mają wiele praktycznych funkcji, są kolorowe i lekkie, a przy tym pojemne i wytrzymałe.
Dzisiejsze tornistry są zaprojektowane bardzo mądrze. Znajdziemy w nich dużą przegródkę na książki, mniejszą na zeszyty, a także kilka mniejszych przegródek, na przykład na kanapki, na zdrowe przekąski czy na napoje.
Przybory szkolne to małe dzieła sztuki. Tu można pójść w klasykę, znaną sprzed lat, lub zainwestować w zupełnie nowe trendy. Dużą atrakcją jest długopis, dzięki któremu nauka pisania może okazać się mniej stresująca.
Jednym z najbardziej niezbędnych w tym momencie przyborów szkolnych są długopisy ścieralne, dzięki którym dzieci piszą szybko, nie brudzą w zeszycie i nie denerwują się, kiedy popełniają błędy.
Nawet jeśli zdarzy się pomyłka, to świeżo upieczony pierwszoklasista spokojnie sobie z nią poradzi.
Coraz częściej też nauczyciele wymagają ścieralnego długopisu w szkole.
Z dobrze wyposażonym tornistrem nauka może okazać się świetną zabawą.
Pytanie na śniadanie.